Witam serdecznie. Właśnie wróciłem, kurde, z wielkich moich zakupów. Tym razem te zaczepki do ulika kupiłem takie mniejsze, nie? Żeby tam, kurde, nie ryczeli, że coś mają za duże, to takie mniejsze kupiłem. Może do ulika będą nawet fajniejsze, nie? No, więc będzie bajer. Więc właśnie, miałem tutaj dla kolegi robić ulik. Dzisiaj tak wchodzę po tym drewnowaniu. Wchodzę i szukam złotych wkrętów, szukam, nie? Mówię, kurde, nawet wkręcików nie mam do tego ulika, wszystko wyklepałem na ramki. Więc mówię, ja pierniczę, trzeba jechać do marketa, nie? Więc się pojechało, się pokupowało trochę tych wkręcików różnych. I teraz kolega już może dalej liczyć na to, że rzeczywiście ten ulik już nie dziś, ale od jutra już będzie powstawał dalej. Więc będziemy go tutaj wieczorami klepać. Teraz właśnie, o, opowiem ciekawą historyjkę, która się właśnie wydarzyła. Pojawił się tutaj jakiś tutaj, kurczę, okoliczniak. Bo tak dzisiaj sobie tak latam po tych pasiekach, byłem na dwóch. No i tam jedne mi tu poległy, coś widziałem w jednym uliku, coś gorsze. Później byłem na drugiej pasiece na Skarbce. Tam w ogóle moje wszystko przeżyło, ale uczennicy te, które były właśnie chorawe na brak skrzydełkowości już, tak, na te wirusy powarozowe, na tych dziwnych ramkach to niestety poległy, więc jej tam to posprzątałem. Właściwie większość zdecydowana pszczół dostała ciacho, bo po prostu siedziały rozlezione pod tymi szmatkami tak już naprawdę wysoko. Więc po prostu dostały, bo ja wiem, że jak ja im to dam, to one to spożytkują, bo mają do tego dostęp, tak? A jak pszczoły nadal siedzą gdzieś nisko, no to co tam mam im wkładać? <clears throat> Więc ciasta chyba nie dostały tylko dwa uliki. Jakoś im się to udało, słuchajcie, że poziom tego żarcia był nikły, nie? Ale co wam na przykład powiem, jaka jest różnica. Na pasiece w sadzie bardzo duży osyp pszczół, ale te pszczoły w tym ulu jakoś tam wyglądały w miarę. Chociaż nie było jak tego rozebrać, bo one mają takie częściowe obloty i zwyczajnie i co? I zwyczajnie po prostu no nie dało rady po prostu sobie tej szmatki odkryć i sobie tak na nie tam popatrzeć, bo one by się zaraz zaczęły rozlatywać, tak? Do tego światła, więc to trzeba było robić bardzo wszystko szybko. Ale na pasiece na Skarpie też i pyłek już dzisiaj wskakiwał do uli i w ogóle, więc superancko, superancko. Tak, zadzwoniłem do uczennicy, że jej ul poległ. Aj, nie? Wielkie zmartwienie, jak to kobieta. No ale będzie dobrze, tak? Będzie dobrze. Później za chwilę sobie odbierze matkę. Ona jeszcze nie wyrobi z tymi pszczołami, tak? Ona na pewno dychę doklepie w tym roku. Na stówę. Jak nie więcej. <laughs> Więc tak, muszę właśnie ją zagonić.
Tak sądzę, że sobie kupię trochę właśnie blachy offset, jednak na te daszki. I niektóre moje stare ule poremontujemy. Jak ona przyjedzie, to na przykład przywieziemy tutaj raz, dwa. Podrasujemy je tutaj. Przyjedzie drugi raz znowu, zrobi sobie dwa. Podrasujemy jej tutaj. No i po prostu dostanie ode mnie te stare trupy. Ale będzie musiała tutaj je ze mną trochę podszykować, nie? Że ja je opalę, ono przeszczotkuję troszeczkę z tej farby, pomaluję sobie tak olejem tu z miksturą. No i <clears throat> daszki tutaj dorobimy i będzie miała, nie? Kolejne tam 4, nie? To akurat jej starczy, to już będzie miała 4, to by miała 11, to już by miała tchuli, nie? To już ma pasieczkę, już ma kobieta co robić. A teraz właśnie się tak trochę zmartwiłem, bo mówię, kurczę, tyle tych pszczół przeżyło. Mówię, szkoda tych niektórych matek, będzie je tak tłuc. No ale na szczęście właśnie tutaj się okoliczny jakiś tam znalazł, co już ma ten z tymi pszczołami coś do czynienia, no i startuje sobie langstroty, więc poprzywoziłby mi te ule tak na początku maja. No i wtedy te matki bym mu poodkładał w te ramki, co on ma, to już bym nawtykał ten czerw pierwszy. No i kurczę, by miał, nie? Nasypałbym mu tych pszczół porządnie i bym miał tam jakąś kasę da. No ale to już nie tak, że za rodzinki typowo czy coś, tylko po prostu za takie wystartowane ule. One u mnie mogą posiedzieć ze 2 tygodnie, ja zobaczę, co tam się z nimi podzieje, z tymi ulikami, tak? Czy to wszystko wyjdzie. Tak, no i kurczę, będzie miał, nie? Dużo kasy nie da, więc to, co w razie czego by mu coś tam nie wyszło, bo z tymi starymi matkami różnie może być potem w sezonie. No ale na przykład jakby mu zrobiły cichą wymianę czy coś, to dobrze, to ma odnowioną matkę elegancko, tak? Więc zobaczymy, jak to on tam sobie rozwiąże, no ale fajnie było, nie? Kogoś tak tutaj. Ale jeszcze jest kwestia taka, pszczoły niby są w ulach, niby i tak dalej, no ale może być coś takiego, że ja tam polezę za, no, druga połowa marca, zobaczymy jaka będzie pogoda, temperatura i w ogóle, żeby to tak sobie podejrzeć, bo teraz kolejne podejście do pszczół moje będzie takowe. Aha, jeszcze jedna pasieka mi została, na którą ja jutro będę próbował się dobić, bo jest remont drogi, ja nie wiem jak ja tam się kurczę dobiję, ale normalnie pójdę przez pole jak burza. Dzisiaj to jak <laughs> dostałem parę na tej pasiece, mówię tak, dzieje się, nie? Z tym, że te obloty, to one nie są takie zmasowane, te pszczoły nie wyłażą tak od razu, bach, bo jak one by tak wyszły bach, to z tych niektórych uli by to lepiej wyglądało na tym filmiku, ale one tak się rotacyjnie zmieniają. Raz jedne wylecą, jedne wrócą i tak dalej, i tak dalej, tak? W zasadzie tak jest, tak? Że jak już tam pszczoły latają, to już naprawdę jest hit.
A na pasiece na skarbce, no to co mam powiedzieć, no tam już nawet pyłek wskakiwał, więc już się dzieją stałe loty w niektórych ulikach. A niektóre ule jeszcze nie potrzebują takiego lotu i siedzą, nie? Niektóre rodzinki. Jutro się dobijemy na długą pasiekę, tam sobie obejrzymy, prawdopodobnie obejrzymy tego ula umarlaka poświątecznego. To sobie będziemy mogli go razem tam przejrzeć, może spróbujemy, czy ta matka była. No ale no to trzeba to właśnie takie ule, to wszystko trzeba posprzątać, powycinać, pozakopywać, nie? Więc ja już nawet na to nie patrzę, nie? Że z tych umarlaków tam stracę jakiegoś, tam z kilka tych plastrów tego wosku tam idzie, nie? No, jakby była większa ilość tego wosku, no to wtedy by można było spróbować sobie odratować ten wosk. Ale tam kilka plastrów to, nie? Pal go licho. Więc słuchajcie, rozpoczęło się to wszystko. Wczoraj robiliśmy tą pasztetową. Uważam, że wyszła mi jedwabista, tak? Jak temperatura z niej zeszła, to normalnie ciasto jest fajne, twardawe, takie... Kurczę, no normalnie jest super ciasto wyszło mi. Jestem z niego bardzo zadowolony, nie? I mam tu właśnie wiadro pasztetowe i jutro będziemy ruszać na kolejną pasiekę, więc czekajcie na jutro. Jutro będzie kolejny piękny dzień z pszczołami. I już nikomu ze mną się nie będzie nudziło, bo będziemy coraz częściej na tych pasiekach. No ale właśnie, do czego biję? Kolejne podejście do pszczół będzie już w takim czasie, kiedy ja będę mógł być tak na krótkim rękawku na dworzu i będzie tak w miarę. W tym momencie rzeczywiście przejrzę wszystkie pszczoły, ale tylko pod kątem takim, żeby zobaczyć, czy jest zwarty czerw pszczołowy. Rozkopując delikatnie od tyłu. Nie rozbierając cały ul w drobny mak tam, nawet nie wyciągając tych ramek z ula, tylko je rozsuwając. No i jeśli dotrę do tego punktu zwartego czerwiu pszczołowego, jest ok. Składam rodzinkę, pach, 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 pach. Coś tam poprawiam ewentualnie. Już nic więcej nie kombinujemy z taką rodzinką. Ewentualnie już wtedy możemy na przykład włożyć sobie pustą ramkę jako całkiem ostatnią. Całkiem ostatnią. Albo jeszcze jedną pustą jako całkiem, całkiem ostatnią. Tylko chodzi o to, że jak one oszaleją już później, a my się w razie czego spóźnimy, bo coś, to one tą ostatnią ramkę zaczną budować. Wtedy będziemy mogli sobie tam już poprzekładać, nie? Ale już możemy tą pustą ramkę sobie tam właśnie włożyć, ulokować, nie? Żeby właśnie już mieć to jakoś tak wypełnione i to tak może być. Ale nie, że gdzieś tam pomiędzy plastry, tylko jako ostatnią na razie, tak? A później, jak już pszczoły tak naprawdę tam się ruszy z nimi lepiej, to podejrzewam, że dopiero będzie koniec marca, Tak połowa, 10 kwiecień, 5 kwiecień, no to w tym momencie już trzeba będzie tam być może podkładać te ramki, nie? Że coś tam przetasować, tak? No ale tak zapobiegawczo możemy tak zrobić, bo razie czego palma nam odbije, gdzieś wyjadę, coś się wydarzy, to wtedy one po prostu nie pobudują mi tego na szmacie, nie? Szkoda tych pierwszych plastrów. No ale do czego idę? Że po prostu dokopujemy się delikatnie do tego momentu, kiedy widzimy zwarty czerw pszczołowy. Jeśli nie widzimy czerwiu pszczołowego w ogóle, to znaczy, że coś jest nie tak. W tym momencie taką rodzinkę już możemy bardziej sobie przekopać. Jeśli po prostu nie widzimy, że coś się dzieje, że nie ma matki i tak dalej, i tak dalej, to ja takie rodzinki oczywiście będę łączył, w ogóle bez żadnych skrupułów, a rozsypać czy tam, nie? Połączyć jakoś. Najlepiej wtedy zrobić to rano, nie? Rychło rano, jak jeszcze jest chłodno. Możemy taką rodzinkę na przykład złożyć tego dnia, jeśli jest dużo pszczół i nam jest ich szkoda, to możemy ją tego dnia złożyć, a przyjechać specjalnie kolejnego dnia o 7 rano i wtedy wsypać je do innych pszczół przez deskę. Tak? Wtedy one się połączą. Więc tak, jeśli będzie jakaś trutówka, gdzieś będę widział czerw garbaty właśnie taki i tak dalej, to samo. To samo. Tak? No i tyle. I wsio, nie? To będzie kolejne takie jeszcze, to będzie kolejne podejście, to właśnie będzie pod tym kątem. No i w tym momencie też się okaże, ile mamy tych pszczół w miarę wartościowych. Jeśli też będą takie pszczoły, że będą takie zdechlaki, że tam zostały na, kurczę, dwie uliczki, trzy marne i one tak tam siedzą, tak nie, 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 nie. I widać, że to ja będę od razu widział, że to wigoru po tym nie będzie. To w tym momencie też out, tak? W późniejszym okresie kolejne podejścia to będą już takie, że te pszczoły będą raczej próbowały te ramki coś tam też klecić. Jeśli będą pszczoły takie, które będą stały, które nie będą chciały budować ramek i po prostu tak jak one są, tak one są, to w tym momencie też out, tak? Out, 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 out. Teraz będzie ten moment takiego trochę przesiewu na pasiece, tak? Żeby to gorsze po prostu, nawet to co jeszcze tak klękawie tam przeżyło, to żeby to po prostu wywalić z pasieki, nie? Połączyć to. One sobie będą żyć te pszczoły, one będą żyć sobie w tych innych ulach, tak? Dokonają tam swojego żywotu i wykonają pracę dla innego ula, który będzie bardziej wartościowy. Więc to już się dzieje. I mi się to cholernie podoba. Co ja wam jeszcze powiedzieć to teraz? Nie dziczeć czasami, nie rozbierać tych ramek, bo pszczoły coś tam latają. Ten oblot, który był Sylwestrowy, to był taki oblot boom. Puf, wszystko wnet z tego ula chciało wyjść, nie? A masz się buzowało na tym wylotku, kotłowało się wszystko. A teraz no to, no, niby te słońce świeci, ono robi to ciepełko, które wzbudza, że pszczoły chcą wychodzić, ale nie ma takiego szału, że nagle tam pff, wszystko wychodzi z tego ula, tak? I się oblatuje masowo. Więc w tym roku u mnie raczej nie zobaczymy już takich oblotów, że wszystko będzie boom, tylko po prostu pszczoły już zaczęły tak swawolnie, spokojnie tak działać i one tak po prostu już nie będzie tych oblotów takich jebitnych. Chyba żeby na przykład znowu przyszło na 2 tygodnie chłodno, tak, że one by nie wylatywały w tym momencie, potem znowu by był jakiś taki oblot, tak? No ale to już na pewno, słuchajcie, ja widziałem po pszczołach, że jest wzmożona trochę wilgoć, jest wzmożone ciepło, na poduszkach to było czuć, więc to świadczy o tym, że już się dzieje tam czerwik. Ten czerwik już podejrzewam, że się dzieje już od pół miesiąca może się już dziać w niektórych ulikach. No ale już coś się dzieje, tak? Co jeszcze? No właśnie, na pasiece w sadzie było tak, że były bardzo duże osypy i te pszczoły nie wyszły aż w takiej kondycji dobre. Nie? Mogłyby być być może lepsze, tak? Ale nie były złe. Tam chyba jedna czy dwie były trochę słabsze. Zobaczymy, co z tym będzie, nie? Ale po prostu były osypy, więc te trudne warunki wybijają pszczoły, więc musiały być pszczoły w bardzo dobrej kondycji, które wchodziły do zimowli, że one po prostu dały radę, nie? A pszczoły znowu, które mam na skarbce, tak jak małe były rodzinki, weszły do zimowli, tak w sumie wyszły i osypu na dennicach prawie nie ma. Są takie tam, nie? Ale co to za osyp? To żaden osyp nie jest. Więc słuchajcie, warunki pogodowe, gdzie mamy w danym mikroklimacie postawione pszczoły, mają duże znaczenie dla pszczół. I pszczoły mam tutaj i tutaj, one są takie jakby podobne, też nawet jakby takie same i tak dalej. I widać tą różnicę. Zobaczymy jeszcze na jutro będziemy oglądać długą pasiekę. Tam warunki są ani dobre, ani najlepsze, ani najgorsze. Po prostu są takie średnie, normalne. Tam jest akurat tak fajnie, akurat jest tam dla nich. No, jutro tam wpadniemy, nie? 30 rodzin, to będziemy mieli co robić wtedy, tak? Tam takie pasieczki, tam 10-15 rodzin, to tam przelecisz, nawet nie wiesz kiedy. A jak już jest taki rządek, to wtedy wchodzisz, jest co robić, nie? Więc jutro wpadniemy tam, jutro będziemy działać tam, więc czekajcie na jutrzejszy dzień. A tymczasem Idziemy do domu w końcu pospać. <laughs> Życzę wam miłego wieczoru, powodzenia. Aha, jakby ktoś miał jakieś ciekawe pytania pszczelarskie, warto do mnie, słuchajcie, się odezwać. Teraz jeśli ktoś by chciał ode mnie pszczoły, to są dwie opcje, o których już mówiłem wielokrotnie. Jedna jest taka, że przywozi czy wysyła pocztą ule. W ulu musi być ze 2 kilo ciasta na ul lub 5 kilo cukru na ul. Dodatkowo musi mieć powkładane tak 5 ramek węzy i ze 2 ramki suszu jakby miał włożone. I w tym momencie jestem w stanie mu zrobić pszczoły na każdą ramkę, szczególnie jeśli by mi to wysłał właśnie, czy tam przywiózł gdzieś około 1 maja. Wtedy tam 10, 15, 20 maja odbieram matki, więc bym mógł już mieć coś na starych matkach. Za takie uliki to wtedy wystartowane biorę taniej, ale jeśli wtedy jeszcze może zrobić późniejszą opcję, że jak ja będę sobie robił jakieś mateczniki i różne rzeczy, to te ule jakby tak po prostu sobie stały i czekały na te pszczoły, to w tym momencie ja mogę mu coś stworzyć na mateczniku, jeśli mi się to udanie mu unasieniło i tak dalej, może sobie to odebrać w tym momencie. Więc są takie jakieś dwie opcje, zawsze można się ze mną jakoś dogadać, z tym, że te unasieniane matki, ze względu na to, że są nowe matki i tak dalej, i tak dalej, i to wszystko by było sprawdzone u mnie i w ogóle, to może bym wziął trochę drożej, a tak po prostu za odebraną matkę z jedną ramką czerwiu i tam wsypię mu 3 ramki pszczół, to teraz gościowi powiedziałem stówę, ale to jest mało, nie? Ale jest z okolicy i w ogóle może będzie do mnie jakoś tam przyjeżdżał po jakieś inne duperele, jak to zobaczę, więc, jak to zobaczy wszystko, więc będzie może inaczej, ale tak jakby ktoś mi na przykład dał, że ja mu coś takiego stworzę, że będzie ta matka, włożę mu ramkę czy dwie ramki czerwiu, wsypię mu trochę tej pszczoły, żeby to tak obsiadywały. No i jak to u mnie posiedzi tak ze 2 tygodnie, ja oberkam, jak to działa i w ogóle, i w ogóle, czy to jest dobre. Właśnie te ciasto jest potrzebne, czy cukier, że ja im dam coś już na start. No to w tym momencie, no to tak 150, nie? No i ma, tak? W razie czego później mu zrobią cichą wymianę tej matki i wszystko wyjdzie, to dobrze, nie? Będzie miał nową matkę elegancko. Więc można u mnie tak na przykład sobie robić pszczoły, tak? Na jakieś roje, na jakieś specjalne coś, co ja będę robił w ulach specjalnie dla kogoś, to ja nie będę się w takie coś bawił. Ktoś musi sam wyjść z inicjatywą tego, że chce mieć jakieś pszczoły w danych ulach.
I w tym momencie ja po prostu za to biorę mniej pieniędzy, ale to jest zrobione po ludzku, po pszczołowemu, tak? A nie, że ja robię coś komuś specjalnie dla hajsu, tego nie robię. Ewentualnie może w tym roku zrobię sobie faktycznie trochę rodzinek, że jak mi przezimują dopiero, to w przyszłym roku je sprzedam, ale to jeszcze zobaczymy, nie? Jak to będzie wyglądać. Po prostu narobię tych pszczół tak jak dla mnie i w przyszłym roku się ogłoszę, że tam coś sprzedam, nie? Nie, że nie będę robił czegoś specjalnie, tylko tak jak dla mnie, nie? Więc no to tak to wygląda. Więc życzę wam, słuchajcie, miłego wieczoru i powodzenia. I jutro ruszamy dalej na pszczoły.